Cześć, nazywam się Agnieszka Pawęska, jestem jedną z współzałożycielek Fundacji Laba. Właśnie znajdujemy się w Domu Dziennej Opieki Wytchnieniowej, gdzie już niedługo zaczynamy przyjmować podopiecznych. Chcemy wspomagać opiekunów wszystkich osób niesamodzielnych. Chcemy tutaj przyjmować osób, osoby potrzebujące pomocy w codziennym funkcjonowaniu. Zależy nam, żeby to była placówka, gdzie każdy poczuje się bezpieczny i zaakceptowany. Działamy siedem dni w tygodniu, także w święta okolicznościowe i wakacje przyjmujemy osoby od sześciu do sześćdziesięciu pięciu lat. Placówka tutaj składa się z trzech dużych pokoi. Każdy pokój jest inny. W jednym pokoju mamy basen z kulkami, jest to pokój przeznaczony głównie dla dzieci, ale też taki pokój umożliwiający wyciszenie. Odbywają się w nim, e, elementy tutaj stymulacji bazalnej. Mamy pokój dzienny, też z telewizją, gdzie możemy odpoczywać, też odbywają się tam zajęcia muzyczne. Właśnie znajdujemy się w pokoju takim, gdzie odbywa się więcej aktywności też plastycznych. Też mamy tutaj piłki, mamy wszelkie pomoce. Będziemy działać na obszarze tych trzech pokoi. Przy wejściu znajduje się także szatnia.
Halo, halo.
W tym pokoju, e, znajduje się rzutnik. W każdy piątek po południu i w sobotę mamy takie chwile, gdzie puszczamy filmy, gdzie wszyscy tutaj się spotykamy i możemy wspólnie spędzić czas podczas oglądania filmów, bajek w zależności od potrzeb podopiecznych. Na nasz zespół składają się ludzie z pasją, ludzie, którzy poświęcają wiele czasu i wiele sił, żeby to miejsce było takie, jakie jest obecnie i żeby ciągle je ulepszać. Chcemy działać tutaj też ze społecznością lokalną, wychodzić do ludzi i podejmować wiele inicjatyw. Mamy takie szczęście, że nasza placówka pozwala nam dostosować, e, zajęcia do, według potrzeb podopiecznych. Możemy indywidualnie dopasowywać nasze metody. Jest to świetne miejsce, gdzie chcemy, żeby każdy czuł się bezpieczny, zaakceptowany. Każdego z wielką chęcią przyjmiemy. Przychodźcie do nas. Polecam nas. Agnieszka Pawęska.